14 wrzesień 2024 rok. Opolszczyzna, wieś Biskupów, między Nysą a Głuchołazami. Od 13 września zaczęła się powódź w tym regionie. Widzimy przepływ, a raczej koniec, kiedy woda już opada, drugiej fali powodzi przepływającej przez Biskupów. Zalało wszystko, ulica była rzeką. Kiedy druga fala odpłynęła, wziąłem mojego niezawodnego Mercedesa, mojego wiernego druha, psa, bulteriera Mańka. Będziecie słyszeć wyraźnie niezadowolonego. Jechaliśmy szukać dalej worków z piaskiem, których w poprzednich dniach już brakowało, by zabezpieczyć dom, posesję przed trzecią falą, która miała tutaj dopłynąć. I zdawało się, będzie potężna. Postanowiliśmy z Mańkiem, że nagramy co nieco i pokażemy wam, z czym zmagaliśmy się tego dnia. Maniek, mój towarzysz, wierny druh. Widzimy wodę, którą zostawiła druga fala. Za chwilę pokażę wam niewinny potok. Średnio woda sięga tam do kostek, w niektórych miejscach do kolan. A koryto to gdybym stanął tam, głowa wystawałaby mi ponad tą taflę wody. W niektórych miejscach mocno przykryła. Patrzcie, jak się piętrzy. Tego dnia jechałem już tędy wcześniej, z workami z piaskiem, z jakimś zaopatrzeniem. Ledwo zdążyłem uciec przed tą napływającą drugą falą.
Wiele dni wcześniej były bardzo obfite opady deszczu, podtopienia, pełne rowy. To już normalka od tygodnia. Poprzerywane wały na rzece, które wcześniej strażacy i mieszkańcy budowali, żeby się zabezpieczyć. Woda też płynęła z Czech, z czeskich gór. I szyld, koniec Biskupowa, wjeżdżamy do Burgrabic. Pełne rowy wody, rzeka tuż przed wyjściem z koryta. Znane sceny już 3 lata temu było podobnie. Jednak dziś, teraz, w tym momencie, kiedy nagrywam dźwięk do tego filmu i wyemitowałem go, ponieważ byliśmy bez prądu i bez sieci, wydaje się błahostką po tym, co stało się po przejściu trzeciej fali. W tym filmie jednak popatrzymy, co działo się 14 września 2024 roku. Pozrywane mosty, kładki, które ludzie mieli, żeby z drogi wjeżdżać na swoje podwórka po tamtej stronie rzeki. Wszystko woda porwała. Tu ocalał ten mostek i zerwana sieć, straż pożarna i ludzie. Kable pozrywane, telefoniczne i prądowe. Cóż tu dużo opowiadać, widoki mówią same za siebie.
W następnym filmie pokażę, jak to wyglądało podczas trzeciej fali i po trzeciej fali i też zabiorę Was do Głuchołaz, gdzie jak pojechałem zobaczyć, jak to wygląda, kiedy już dało się dostać do lewego brzegu. Nie wierzyłem własnym oczom. Apokalipsa, po prostu apokalipsa. W dniu, kiedy kręciłem ten materiał filmowy, nie wiedziałem, co się zdarzy jutro. Nie wiedziałem, jak to będzie wyglądać na drugi dzień. Żyłem chwilą, by przetrwać noc, przetrwać trzecią falę. W następnym filmie, który montuję, pokażę Wam następny dzień, skutki trzeciej fali i też trochę z trzeciej fali, bo udało mi się nakręcić. Udało mi się też dojechać do Głuchołaz, więc pokażę Wam te rzeczy, które widziałem i nagrałem. Do zobaczenia.